W tym samym czasie polskie służby graniczne odnotowały wzrost liczby osób przekraczających granicę od strony Niemiec bez dokumentów potwierdzających legalność pobytu. Z informacji medialnych i wypowiedzi przedstawicieli Straży Granicznej wynikało, że część tych osób nie figurowała wcześniej w systemie ewidencji cudzoziemców, co utrudniało ich identyfikację. W Polsce zaczęły pojawiać się sygnały, że niemieckie służby odsyłają migrantów bez uprzedzenia, zostawiając ich po polskiej stronie granicy. Jak relacjonowali funkcjonariusze Straży Granicznej, część z tych osób nigdy wcześniej nie zarejestrowała się w Polsce, co oznaczało, że Berlin łamał zasadę pierwszego kraju azylowego. W praktyce Polska zaczęła pełnić funkcję bufora, a sytuacja ta niepokoiła nie tylko funkcjonariuszy Straży Granicznej, ale też lokalne władze i organizacje pomocowe na zachodzie kraju. Jednocześnie wzrosła presja migracyjna na granicy z Litwą. Powodem były między innymi zmiany na szlaku migracyjnym prowadzącym przez kraje bałtyckie. Cudzoziemcy pojawiający się na tym odcinku kierowali się często w stronę Niemiec, co zwiększało liczbę prób nielegalnego przekroczenia granicy na zachodzie Polski. Na początku czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komenda Główna Straży Granicznej poinformowała, że liczba zatrzymanych cudzoziemców próbujących nielegalnie przekroczyć granicę z Niemcami wzrosła w stosunku do analogicznego okresu roku poprzedniego. Służby zwracały uwagę na rosnącą liczbę osób bez dokumentów oraz na trudność w potwierdzeniu ich tożsamości i kraju pochodzenia. pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyło się posiedzenie Rady Ministrów z udziałem premiera Donalda Tuska, wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza, ministra spraw wewnętrznych Tomasza Siemoniaka oraz przedstawicieli Straży Granicznej, Policji i Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej. Po spotkaniu premier ogłosił, że od siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polska przywróci czasowe kontrole na granicach z Niemcami i z Litwą.
Przywracamy czasową kontrolę na granicy Polski z Niemcami i Polski z Litwą. Decyzja zapadła dziś, wejść, wejdzie w życie ze względów organizacyjnych w poniedziałek, siódmego lipca. Do tego czasu odpowiednie służby, w tym przede wszystkim Straż Graniczna, zostały zobowiązane do logistycznego przygotowania tej operacji. Od mniej więcej miesiąca praktyka działania na granicy polsko-niemieckiej uległa wyraźnej korekcie.